To jest olbrzymia satysfakcja z tego, że za każdym razem, jak się coś projektuje, to tworzy się nową wartość. Jednak nową wartość. Nawet jeżeli jest to jakiś maleńki wycinek rzeczywistości naszej, nie? To za każdym razem zmagamy się z tym, żeby, żeby stworzyć coś nowego. Nawet jeżeli to będzie pudełko zapałek, inaczej skonstruowane, ale ono będzie inne. I dlatego w tym zmaganiu się z projektowaniem przede wszystkim należy, należy jakby zwrócić uwagę na, na to, żeby, żeby, żeby ta wartość była nowa, żeby, żeby coś nowego wnosiła dla, dla, dla człowieka.
To jest chyba poszukiwanie rozwiązań pomiędzy ograniczeniami, poruszanie się pomiędzy ograniczeniami danego problemu, a, a funkcją, różnymi potrzebami, intuicyjnością rozwiązania, prostotą, bezpieczeństwem.
Projektant powinien troszeczkę bujać w obłokach, nie ograniczać się jakby do, do, tak kompletnie do, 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 do tego, co, co mu tam e, przynosi zapotrzebowanie jakieś czy, czy jakieś zamówienie. Ale to wszystko powinno być, to jest taki paradoks, przefiltrowane przez trzeźwy umysł. Dlatego, że jeżeli będzie tylko i wyłącznie myślał, myślał na zasadzie takiej, takiej dosłownej, co może robić, czego nie może robić, to ograniczy się w projektowaniu. Natomiast jak sobie pozwoli na pewną swobodę, to będzie mógł to jedno z drugim jakby połączyć. To się daje połączyć, bo daje się połączyć właśnie takie odjazdowe myślenie z takim myśleniem konkretnym. Jest, jest taka droga, że zawsze z projektantem powinien współpracować konstruktor, który go troszeczkę osadzi na ziemi i dostosuje go, a jednocześnie dostosuje jego projekt do, jakby do, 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 do takich potrzeb realizacyjnych, żeby można to było zrealizować.
To są rzeczy kluczowe przy pracy z materią jakąkolwiek. Chcąc y, zrobić dobrą rzecz, y, orientujemy się, jakim materiałem y, pracujemy, jakimi narzędziami pracujemy, to też jest bardzo ważne. Y, Często technologia potrafi podpowiadać nam wręcz specjalnie charakterystyczne dla, dla, dla takiego urządzenia, a nie innego rozwiązania, które, które będą dużo, dużo lepsze dla formy. Projektować i rzeźbić można we wszystkim. Można w papierze, w bałaganie można rzeźbić, także Przede wszystkim ważne jest, co chcemy rzeźbić. Pomysł.
Znajomość materiału jest kluczowa dla, dla projektanta. On musi po prostu znać wszystkie, wszystkie właściwości danego materiału, czy to będzie plastik, czy to będzie drewno, metal, kamień. Powiem tak, że nie można projektować nie znając materiału, bo ktoś może powiedzieć, że można sobie projektować zupełnie wirtualnie i materiał później, później jest dostosowywany. Nie, nie można dostosować. Należy się zawsze, zawsze dostosować do materiału. Przede wszystkim to, żeby, żeby w procesie projektowania jak najwięcej dowiedzieli się o dziedzinie, przedmiocie bądź produkcie, który mają zaprojektować. Nie? E, Muszą o nim wiedzieć wszystko, dosłownie wszystko. I to w sensie technologicznym, w sensie plastycznym, w sensie użytkowym, w sensie funkcjonalnym, komu to ma służyć, kto będzie użytkownikiem, jaka jest wygoda te, te, tego, tego produktu, e, jakie są jego cele, jak, jak funkcjonuje, jak jest skonstruowany. Przede wszystkim jak największa wiedza o wszystkich produktach, które do tej pory zostały wytworzone, a z którymi się zmaga projektant, żeby to na nowo zaprojektować. Często projektanci, którzy biorą udział w naszych konkursach, robią podstawowy błąd, że podchodzą do tego tak, jakby nigdy na, na świecie nie było zrobionego grzejnika, tak? I uważają, że stworzą zupełnie coś nowego, nie wiedząc o przedmiocie. W związku z czym wymyślają, to się tak popularnie nazywa, sobie amuzą. To nie jest w ogóle związane z rzeczywistością i bardzo często się z takimi projektami spotykaliśmy, które były jakby nie do zrealizowania. One nawet ideowo nie były, nie były ciekawe. Także każdemu projektantowi, który, się, który, który będzie brał udział w jakimkolwiek konkursie projektowym, nie tylko naszym, doradziłbym, żeby, żeby jak najwięcej dowiedział się o, o temacie projektowania. Przede wszystkim to. To mu pomoże jakby nieco, nie tyle ograniczyć swoją rolę projektanta, co jakby włożyć ją w ramy, które, które będą, które będą yy, pomagały mu potem jakby zaprojektować dany przedmiot. Każdy może być projektantem, tylko jest taka, tak, taki mały myk w tym wszystkim. Żeby być projektantem, trzeba być projektantem. I to jest e, znowuż paradoks. Bo kiedyś usłyszałem, że projektantem każdy może być. Tak, każdy może być, tylko musi to umieć robić. I tak w każdej dziedzinie życia odrobina talentu jest potrzebna. Tak? Bo artystą może być każdy. Ja uważam tak zupełnie prywatnie, że, po, że nie istnieje coś takiego jak artysta malarz, artysta muzyk, arty, aktor, artysta. Artystą może być każdy człowiek i w każdym zawodzie. Pod jednym warunkiem, że wykonuje swój zawód perfekcyjnie, tak? I w sposób twórczy. Rolnik może być również artystą rolnikiem, jeżeli będzie tak kochał ziemię i tak uprawiał rolę, że to, co, to, co wytworzy, będzie the best. To wtedy jest to artysta. Jest to artysta rolnik.
Może być artysta ślusarz, może być artysta kierowca. Każdy, kto wykonuje w sposób doskonały swój zawód, swoją profesję, jest artystą.